Bo my wyglądamy, jakbyśmy byli z chuja.
Dobra, idź, kurwa, no bo jesteśmy, człowiek. Pa typ ma kosę i gra coś takiego, nie?
Typek Tetris.
Kurwa, leć!
Dobra.
Siedzi głowa. Podnoś to, ty masz klamę, kurwa!
Dobra, czekaj.
Chłopie, kurwa, co ty robisz?
Dawaj.
No ty kurwa.
Dobra. Dawaj.
Ty, co się kurwa robią, no nie!
O Jezus, nie byłem gotowy.
Konektor biegnij.
No idziemy.
O!
Niestety, no. Ja pierdolę.
Nie, bo tu chodzi o to, nie, musimy się zsynchronizować.
Bo ja się nie wczułem w ogóle.
Wiemy.
Ty chodzisz, a ja gadam, człowieku, nie trzymam myszki i sobie siedzę, nie?
No bo ja chciałem tam, wiesz, coś działać.
Co robimy, co robimy?
Yy, eko jakieś.
Kurwa.
Idziemy B ogólnie, jesteśmy B playerem na karze najlepiej.
Stoim, stoim, stoim.
No dobra.
Weź na moją pozycję iść. Do ty... Albo stój, stój, stój już, stój.
Short, short, short dojechał.
Bieps. Dobra, obróć się. Za tobą.
Dobra.
Obróć się. Dobra. On...
On trzyma. W ogóle mi się zdaje, że mógł nas widzieć kawałek. Dlatego wcześniej strzelił.
Znaczy, nie wiem, czy on się nie zblokował, nie? Bo przecież chodził jakiś skurwiel.
No.
O kurwa ma.
Pomóż mi! Kurwa macie, jest, aj, jest zajebany.
Chłopie, nie chodź tak, kurwa! Ty tak nie chodzi, jak to jest dym.
Sorry. <laughs> Chciałem, chciałem się zatrzymać i patrzę, ty tego.
Gdzie? Jak typek był, no.
Dobra, zaraz, zaraz to będzie, zaraz to będzie.
Ogarniemy, ogarniemy. Yy, normalnie. Ej, sens za wysoki jest trochę chyba. Co?
Czorta kurwa we trzech jadą kałachy.
Poczekaj. Apps. Short. Yy, musimy mieć sygnalizację, człowieku. Na pika. Jakąś komendę.
Tak.
Ja, ja mam pomysł. Yy, mówię pik i sekundę później będę pikował. Tak trzeba zrobić, nie?
Ja wiedział gdzie.
I, i będziemy, no wiesz zawsze gdzie, bo będziemy, będzie kurwa wiadomo, nie? Słychać będzie, info będzie, wszystko będzie. Będziemy musieli wy, wyczajać najpierw e, przeciwników, żeby z nimi się strzelać.
Dobra, normalnie, tylko...
Ja to mam pomysł taki, żeby później under skrócić nawet.
Normalnie, lekko. To musimy, wiesz, chwilę tu opanować.
Czekaj, bo...
A, dziwko.
A rozjebał się w momencie, dziwka zajeba.
Czekaj. Dawaj, dawaj. Góra! Kurwa, on zeskakuje.
<laughs>
Eee, dawaj jakiegoś... Coś, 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 coś... Może M P dziewięć i skrót? Robimy?
Dawaj.
Do tego mida. Nate jest niepotrzebny lekko.
Dobry jest, zobaczysz.
Dobra, w prawo. I teraz w dół tu.
Kurwa, jak skoczył, jaki movement, kot.
O kurwa, źle poszło.
Dwóch, dwóch, nie ty kurwa to mi.
Dobra, pik.
Ty.
Typek, bo ja nie obracamy się, jak ja idę, to idę. To nie możesz tak. Bo ja nie wiem, w którą stronę, tak.
No ja wiem, bo jest tak. Uś. Pa, tędy tu.
Typek, bo my wyglądamy, jakbyśmy byli z chuja.
Dobra, idź, kurwa, no bo jesteśmy, człowiek. Pa, typ ma kosę i gra coś takiego, nie?
Kurde. Było blisko.
Ej, zobacz jaki damage.
Ej, co?
Nate na mida siadł, człowieku.
No i tyle. No, jesteśmy <laughs> wyżej od Wiktora. No i chuj, w skrót chyba.
Kucaj. O kurwa. O, no idź. Idź, wypierdalaj, Wiktor, kurwa.
No nie, to...
Poszedł stąd. Poszedł. Pałac, skracaj, tam paka jest.
Kurwa, leć!
Typek Tetris. Dobra.
Siedzi głowa, cicho.
Jest, pierwsza runda.
Zbieraj broń, zbieraj broń.
Pierwsza runda, kurwa.
Podnoś to, ty masz klamę, kurwa. Ja spamię, chłopie, jak debil, a to nic. Escape, kurwa. Człowieku, gra.
Dobra, ja nie zmieniam nic, kurwa, bo...
Dawaj tu tego, jump rope. No, raz, dwa, trzy plus W. Czekaj.
Jeszcze raz.
Pod shortem leży dalej.
Aha. Kurwa.
Czekaj.
Dobra. Jest... Nie, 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 bo ja niepotrzebnie piknąłem.
siedem jeden, kurwa, nie.
Myślałem, że kurwa zgrywam się z tobą, a to chuj. Zapomniałem, żeby ci powiedzieć, kurwa, sorry. <laughs> No chuj, serio. Zapomniałem ci powiedzieć, że pikuję.
No dobrze było, nie?
To jest normalne, no. W C S dwa sam, kurwa, wiem, gdzie pikuję i sam sobie robię wszystko, a tu, kurwa, zapominam, że ty sterujesz myszką w ogóle. Ja myślę, że to ja celuję. Bo to jest taki, wiesz, ruch fantomowy, kurwa.
No to chcesz się zamienić teraz?
Nie, stary. To jest dobre.
Na pewno?
Tak. Na sto procent. Więc będzie dobrze, bo to, to trzeba zaraz wyczucie.
Wiktor, graj, kurwa.
Ja se kurwa konia ma.
Ten jaki ma celownik, ja go nawet nie widzę. Mit jest, kon.
Bo to na cztery na trzy chyba najlepszy taki.
No.
No.
Chodź ja.
Ale typ stoi. Dobra, ja trzymam W. Tylko. Jak przechodzimy. Wow!
Poczekaj, bo mid. Nie wiadomo, czy mid jest. O nie, nie ma.
Nawet strzelają do siebie.
Nie, no to strzela.
Zaraz ci wyjebę, kurwa.
Nie no, kurwie.
Zajebą jeszcze. No i teraz kurwa masz przejebane.
Reporta masz teraz.
Nie no, chyba musimy być bardziej użyteczni na Faceicie.
Robimy road to level drugi, chłopie.
Strzelaj.
Dobra, czekaj.
Chłopie, kurwa, co ty robisz?
No bo chciałem tu skoczyć. Dobra, ty.
Szmato.
Krzesło i dawaj tu. Na, do tego.
Dawaj tu.
Dobra, czekaj.
Short jest ty.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Tutaj do okna, do okna. Do okna przejdź.
Kurwa, na short jest.
Sprawdź okno. Dobra, patrz, bo to A. Ej, jest dwóch. Ach! Byłoby blisko.
Ty, oni stali nagle. Dawaj, człowiek. Idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy B.
Okej.
Jak, jak terapii, tak no. Dobra, tu jest typ.
Gdzie? Tak szybko powiedziałeś.
No bo oni B wjechali. Sam powiedziałeś, że B będzie.
No, ale dżungla w ogóle. To jest typ i ktoś strzelał tam.
Dobra, po Tero będzie łatwiej może.
Jaki dym dajemy, kurwa. I dobra, next match się zmieniasz, mnie chłopadzi. Zobaczymy, co ty dasz, kurwa.
No dobra. Można tak wykminić.
I zobacz, ja normalnie pamięć mięśniową mam tu. My tu we dwóch.
Tam.
Dawaj, jedziemy tam. Na ogień.
Scar będzie. I side, okej. Chuj z nim, chuj z nim, chuj z nim. Nice. Kurwa, jeszcze ten.
Chuj z nim. Chłopie, się obracałem na niego, chuj z nim, nagle nawrotka na tego, nie?
No chciałem... Ja pierdolę, on... Ja myślałem, że on już nie, nie widzi.
Ja go nie widziałem nawet na tym korze. Na początku. Się obracam, stoi typek.
Bo to trzeba do, do końca tam podejść i kurwa na kucaku albo na tym.
Dobra, dawaj mi, kurwa... Tak o.
Co chcesz rzucić?
Tu, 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 tu się blokujesz. Tu, tak o. Kusnij. Dobra, możemy iść.
Proszę wam mi da.
Może tego mida najpierw.
Nie, no tu wpierdalamy się.
Czekaj, bo... <laughs> Ty jesteś już gdzie indziej, ja jestem gdzie indziej. Co? Kurwa.
Ty chyba nienormalny. No lata ma co?
Dobra, czekaj, ja mam pomysł. Dam ci klawiaturę.
I co?
No jedziesz.
Ale co?
Ale kurwa o...
A co?
Ty nie, nie mysz, myszką mi nie ruszaj.
Aha, no.
Czy chuje was robią?
Już było blisko. Drugiego już łapałem.
Dobrze było. No bo ty masz, nie masz delayu takiego.
No tak. Właśnie to jest...
I kurwa czujesz to, człowieku, jak jest, a ja <laughs> czuję kurwa jak nie ma.
Dobrze, że tego sensa nic nie zmieniałeś.
Ja myszkę włączyłem <laughs> normalnie. Żeby się nie pierdoliło.
Typek tylko będzie wciskał W S D, ja będę jeździł.
Jak to już po ptokach na meczu jest.
A nie lepiej mogę... Nie, no gdzie, no co ty? Co to kurwa? Myślałem, że słyszałem tu typa już. Typek na kurwa z rewolwera.
Pakę mamy.
No nie, nie wypadałoby jej wyjebać? Jak chcemy wchodzić? Nie no, poczekaj może na tych smid. Już i dobra. Smoke możemy rzucić. O kurwa, ty na blisko.
No u góry jest, kurwa.
Dawaj.
No ty kurwo jebana.
Reload może. Nie, tego nie podnoś. Dobra, dawaj. Wychodź na prawo. Dobra. Dawaj, teraz paka.
Ty skaczesz, chłopie.
Sorry, bo nie w tą stronę scrollowałem. No. Dawaj, w prawo. Dobra, w tu. Dobra, przejdź za ławkę. Dobra, czekaj. Do prawej, do prawej, dobrze. Dawaj mi jedynkę. I jedziemy z nim.
Ty co się kurwa robią, no nie!
Essa, kurwa, frajera, człowiek.
O Jezus, nie byłem gotowy.
Konektor biegnij.
No idziemy.
Dobra. No, musimy biec.
Ło dżungla.
Ale jajca, dobra, gdzie on jest? Dobra to. Kurwa, no nie jesteśmy potrzebni. Tyle.
Daj mi.
Daj mi. Dawaj smoka na tego, na kona.
Nie ten na window.
Tu.
Kurwa.
Gdzie?
A co ty rzucasz?
No kon.
Ja nie wiem, gdzie ty się rzuca, chłopie.
No tutaj.
Chuj w to już, chodź. Jadą rampę, jadą rampę, Nate.
Nie! Ale niegotowy byłem w chuj na to.
Mm.
Ja patrzę, typek stoi.
Kurwa, ja nejdy przeklikuję, chłopie. Bo ja nejdy to ja zmieniam scrollem zawsze. Bo ma, czu, czuję ten przejście scrolla takie. O trzy w dół i wiem, co mam.
A. Ja nigdy scrollem nie zmieniam. Ty zawsze zmieniasz jeden, dwa, trzy, cztery, nie?
Ja zmieniam do trójki i daję jeden w dół, dwa albo trzy scroll.
Do góry? Wtedy dajesz w górę jeden na przykład?
Nie, no nie rozumiem. No bo jak masz na trójce, dasz trójkę, to masz...
Kurwa kon.
Kurwa. Co ty się drzesz w ogóle, jak to jest jakiś tam competitive?
No na trójce i w dół, nie? Sloty się zmienią. Daję kosę, bo jest najbliżej najdów i wtedy do dołu. Wpierdolę.
A w dół, bo ty masz do góry skok, no tak.
No.
Smoka trzeba rzucić, na idziemy A teraz.
Na pewno.
No.
Dobra.
Na schody rzucimy.
Mm. Czekaj, gdzie to jest tu?
No tu z tego. No w lewo góra. Tu jeszcze, tu niżej, niżej trochę.
To obok sodu.
Wyżej. Lekko, no i rzuć. Dobra, klasa.
Dobra, sorry, bo kliknąłem.
Wpierdalam się tu lekko.
Puszczam tą rękę, kurwa, z klawy. Typek. Ej, czekaj, czekaj. No. Czekaj, reload, reload.
Dawid.
O kur...
My się nie zgrywamy, bo ty strzelasz jeszcze się chce iść do tyłu.
A czemu Jiggly Pika robiliśmy? W ogóle jak yy, chciałem go zabić.
No bo kurwa typek wyjeżdżał tam kolejny.
A.
Słyszałem, jak rzucał nejda kurwa gdzieś w bliskiej odległości.
Kto ostatnia już? Bierę to.
Push B normalnie?
No. Nie blokuj, Wiktor.
Dobra, pusz. Tam pierdolisz.
Wypierdalaj, kurwa, bo jedę.
Oni się. No ty
Wyjeżdżaj stąd.
Jadę, jadę.
kurwo jebana, no.
Ach.
E, bus kurwa.
Typek, nikogo nie zabiłeś nawet. Jak my...
Też no kurwa wyjebałeś.
Co? Jak my kurwa w dwójkę gramy.
Ty. <laughs>
A ty grasz solo.
Nieprawda. Gram na padzie.
Chłopie, jako wabik ci zrobiliśmy.
O!
Niestety no.
Unlucky.